Jest ten kotek? Pokaż. O, tak samo siedzi jak wczoraj. My już jesteśmy, moi drodzy, po śniadanku i zbieramy się i jedziemy gdzieś, gdzie jest trochę cieplej.
Na plażę.
Na plażę do Los Cristianos, tak? Chyba że coś przekręciłam.
Coś takiego.
<laughs> Bo zobaczcie, jakie są tu chmurki. Fale są dzisiaj olbrzymie, słuchajcie, olbrzymie. Dla, idealne warunki dla surferów. Ale ma być właśnie tak, a na południu wyspy ma być słonecznie cały dzień, więc jedziemy na południe. Jesteśmy, słuchajcie, w drodze i jedziemy do Los Cristianos. E, mamy tam godzinę szesnaście z naszej miejscowości, więc trochę spędzimy w autku. Ale jedziemy tam, bo tam, słuchajcie, jest dzisiaj pełne słońce, więc u nas też się przejaśnia, ale jest chłodno, jak wyszliśmy z kwatery, więc stwierdziliśmy, że trzeba jechać gdzieś na plażę. W końcu przyjechaliśmy się trochę wygrzać. I tak wygląda, słuchajcie, nasza droga. Słuchajcie, moi drodzy, stwierdziłam, że Wam coś powiem, jak już tak jedziemy, bo miałam Wam coś powiedzieć i zapominam cały czas. Jak chcecie przylecieć na Teneryfę, to nie musicie się w ogóle obawiać, słuchajcie, tego, czy są jakieś sklepy, czy jest ich dużo, bo naprawdę supermarketów jest bardzo dużo. Są typu Aldi, Lidl i mnóstwo sklepów Dino. Więc naprawdę nie ma się co martwić, wszędzie zrobicie zakupy. Często sklepy są otwarte od dwudziestej drugiej do dwudziestej pierwszej trzydzieści. Nawet tak było w sobotę. Lidl był do dwudziestej drugiej, a reszta chyba do dwudziestej pierwszej trzydzieści. No i ceny są takie, słuchajcie, w sklepach, powiedziałabym, ciutkę niższe niż w Anglii. Ale nieduża jest w sumie różnica. To zależy po prostu, co chcecie kupić. No, także podzieliłam się z Wami tą wiedzą. Jak macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Dojeżdżamy do Los Cristianos, słuchajcie, i mamy na termometrze dwadzieścia dwa stopnie, a u nas wyjeżdżając ile było? siedemnaście? osiemnaście? Już nie pamiętam.
Hejka, moi drodzy, właśnie wysiedliśmy z samochodu, nie uwierzycie, ale szukaliśmy parkingu czterdzieści osiem minut. Wyobrażacie sobie? Nie dość, że jedzie się tutaj e, godzinę szesnaście, to czterdzieści osiem minut zegarkiem w ręku spędziliśmy szukając parkingu i po prostu staliśmy już jak te sępy, żeby ktoś wyjechał, a było to bardzo, bardzo ciężkie. Objechaliśmy to miasto kilkakrotnie. E, są też parkingi płatne, jak chcecie, bo my stanęliśmy na bezpłatnym, ale cena za dwie godziny to było szesnaście euro, więc stwierdziliśmy, że nie, że pojeździmy chwilę dłużej i dzięki temu, nie wiem, wiecie, za szesnaście euro to już dzieci mają lody. Więc tak postanowiliśmy, ale strasznie długo. Jak chcecie przyjechać w sezonie do Los Cristianos i chcieć gdzieś zaparkować, to musi być to masakra. Słuchajcie, my jesteśmy w styczniu. Ale jest jedna pocieszająca rzecz. Jest tutaj dużo cieplej niż u nas na północy. Jest słoneczko, nie ma praktycznie żadnej, słuchajcie, chmurki, e, aż pali to słońce. Także teraz czujemy typowo letni vibe. Zresztą zobaczcie, jak jest pięknie. I tu sobie spacerujemy. Bardzo czysto w ogóle jest w tych miastach, z tego co zauważyłam. Wczoraj jedno widzieliśmy, dzisiaj drugie i naprawdę powiem Wam, że to, że jest tak czysto, to jest wspaniałe. Niestety w Anglii w miastach nie jest tak czysto, więc tym bardziej miło nam się tutaj spaceruje. Mam tutaj torbę na plażę, słuchajcie. Zatrzymamy się na jakąś kawkę, może lody i idziemy plażować. Chyba musimy w ogóle kupić sun cream, bo nie mamy. Myślałam, że może nam się aż tak nie przyda, ale wiecie co? Praży jednak. Wyszliśmy na chwilę, słuchajcie, do sklepiku. E, kupiłam sun cream trzydziestkę i dziewczyny jakiś doktor Pepper z wiśnią. A Matysia chciała spróbować fantę truskawka i co? Kiwi. No i idziemy już w stronę, słuchajcie, wody, ale naprawdę bardzo jest tutaj tak estetycznie. Tylko wiecie co? Ja lubię takie miasta na przykład na urlopy, tylko właśnie poza sezonem, bo w sezonie to musi być dziki tłum i to już mi nie sprawia wtedy na przykład radości. Ja nie wypoczywam. Ale też yy, w takim dużym mieście jest taki tłok zawsze, wiecie. Ja wolę jednak takie mniejsze mieścinki, a tutaj na przykład do takiego dużego miasta zajechać.
If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You.
Słuchajcie, zobaczcie, ile jest ludzi. Mamy styczeń, a tam nie było w ogóle, słuchajcie, wolnych leżaków. Idziemy... O, potknęłam się, ale żyję. E, idziemy dalej, słuchajcie, bo tu nie ma wolnych leżaków. Plaża jest piaszczysta, jest całkiem ładna, tylko w tej części, zobaczcie, na pewno jest cieplejsza woda, dużo ludzi pływa. Jak wiemy, mamy styczeń, e, czyli na południu, słuchajcie, w styczniu wszyscy pływają. Jest spoko. Mati plecy.
Zobaczcie, jak jest fajnie. I tutaj też sobie ludzie chillują po drugiej stronie. No i idziemy szukać jakiegoś miejsca.
Think I'll survive. I met you in the summer. When you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer.
Moi drodzy, leżakujemy już jakiś czas sobie i pływamy w morzu. Woda jest, słuchajcie, taka mm, chłodna, ale do wytrzymania. Da się zmoczyć i wejść z powrotem. Słuchajcie, jak jesteście chwilę już w tej wodzie, to jest zupełnie e, inaczej. E, mamy swój leżaczek i tak wiecie, dwa leżaki w sumie. Teraz z Matysią się opalamy, Artur z Lilą w wodzie i chillujemy. Zobacz, jakiś e, shopping center.
I wiesz, wiesz co jest naj, najlepsza rzecz?
No.
Że ja nawet nie próbuję.
No, poszliśmy sobie z Mati na spacer. Stwierdziłyśmy, że idziemy się przejść. No, i... ale nie tu, idziemy do Maka. Idziemy do Maka zobaczyć, jaki jest, słuchajcie, Mak e, w tej miejscowości, w ogóle w Hiszpanii, czyli jest coś nowego. Artur chciał bardzo kawę. Przyniosę mu. A może będzie mrożona kawa? Nic nie widać. Wiesz co, może...
Take away.
No i patrz, czy jest coś innego. Nie, później idziemy na jedzenie. Teraz jakieś deserki. Są jakieś inne?
Jest taki...
A ja te zawsze bardzo lubiłam.
Ej, mają te lody.
A, jest taka kawka.
Kawa z lodami.
No.
W środku.
Super. Zobacz jeszcze, co jest, jaka kawka. Ej, no.
Ej.
Salted caramel.
<laughs> Ale nie ma mrożonej, widzisz? Ale jest z lodem. A ja mogę tą?
No. Możesz, tylko na wynos, żeby to było, nie? A jaką tacie weź znajdziemy, dobra? A tacie?
Tacie to może... No tata to chyba nie lubi.
Czarną, on chce normalną pewnie, nie? Na wynos.
A jaka jest normalna? Am- Amerykan? Taka?
Może tą? American? To będzie miał czarną całkiem. Ciasteczka. A wiesz co, chciałam zobaczyć, jakie są sałatki.
Ej, a widzisz to?
Mogę zobaczyć? A, są po prostu... Coś jeszcze chciałam zobaczyć. No dobra, ale ja coś chciałam pokazać, jakie są kanapki. Czy są jakieś inne?
Ładnie śpiewa, nie?
Nieźle, nieźle. Mamy już z maka. Co mamy?
Kawę i loda.
Tak, cappuccino. Tylko nie machaj za bardzo, żeby nie wylać kaw, no. I dla Lili wzięliśmy loda karmelowego, tak? Sal- salted caramel chyba. Bo Lila taki lubi. Zobaczcie, jaka Mati już opalona. <laughs> Żartuję.
Almost don't remember how it feels.
When you lay down in an open field,
Zobaczcie, jaka piękna restauracja kwiecista, no fajny ktoś miał pomysł, mega. Flor. Jakie są ceny tu?
Nie mają.
Dzisiaj kolejna bardzo fajna restauracja w takich kwiatach. Uwielbiam. A tu różne atrakcje. Kolejna, zobaczcie, jakaś fajna restauracja. Na górze fajnie zielona. I sobie tu idziemy dalej.
we'd be wasted all the time. In a summer state of mind. In a summer state of mind.
Zobaczcie, jaką mam super pizzę Marimonti.
Bo ja chcę tutaj jeszcze tą grecką sałatkę postawić, wiecie, żebyśmy mogli sobie...
A, no tak. Artuś ma pepperoni, classico, a ja mam taką superową pizzoszkę. Dziewczyny będą miały też z owocami morza. Moi drodzy, zjedliśmy właśnie pyszną kolację. E, jesteśmy w restauracji, pamiętasz jej nazwę? Ta, coś na P, Pompei, e, w Los Cristianos i powiem Wam, że bardzo dobre jedzenie na bardzo dużym poziomie, ale możemy się wypowiedzieć tylko i wyłącznie na temat pizz, ponieważ wzięliśmy z owocami morza dwie, jedną pepperoni z rukolą.
Pompej?
Artura ta pepperoni była taka przyzwoita, a jeszcze grecką sałatkę, sorry.
Grecką sałatkę.
I Artura była taka przyzwoita, grecka sałatka była bardzo dobra, ale ogólnie pizze były na takim naprawdę wysokim poziomie. E, jeśli chodzi o sangrię, to taka normalna po prostu bym powiedziała.
Jabłko socki były bardzo dobre.
No i reszta, ja jakieś tam napoje bardzo dobre, więc Wam ogólnie polecamy. Restauracja ma cztery i siedem, Artuś?
cztery siedem.
cztery i siedem ma na Google. Jedyne co, to na początku jak przyjdziecie, to nie zdziwcie się, że pan, który przyjmuje zamówienia, strasznie jakby y, stoi nad wami i ponagla, że musicie już praktycznie złożyć, ale myśmy się nie dali. Artur odmówił mu dwukrotnie, że jeszcze pięć minut, bo wiecie, z dziećmi jak jesteście, to dzieci chciałyby się zastanowić dłużej, tym bardziej, że dziewczyny brały pizzę na pół, my tak samo.
I mama powiedziała, że w następnym stole też tak zrobił.
No.
To znaczy,
I przy następnym stole dokładnie była ta sama, słuchajcie, sytuacja. I tak sobie pomyślałam później, że oni tak, wiecie, e, próbują szybciej, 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 żeby kolejni klienci przychodzili i to jest troszeczkę takie faux pas, ale ogólnie restauracja bardzo fajna, jest tu mnóstwo ludzi i powiem wam, że średnia wieku jest plus sześćdziesiąt, nie, plus pięćdziesiąt pięć.
No to akurat taki
Zresztą sami zobaczcie z tyłu za mną. To jest, słuchajcie, ta restauracja. W tym momencie jest prawie cała obłożona i tak wygląda w środku.
Koń!
Piorun. Eee...
Klucz! Woda. Marchewka. Marchewka! Pająk! Uspokój się, Lila. Yy, kwiat.
Duch taki dziwny. Nożyce.
Klaun. Kwiat.
Kurde. Muzyczka.
Feel almost don't remember how it feels when you lay down in an open field.
Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Nie wiem, na ile mnie słyszycie, ale spacerujemy po naszej miejscowości. Dzisiaj są olbrzymie fale. Nie wiem, czy kamera to odda, ale słuchajcie, one są przepiękne i to jest cudowne na północy, że możecie obserwować takie prawdziwe, wiecie, ocean, fale. Cudownie to wygląda.
To by było super, jakbyś robiła ten na takiej tej, tej.
Eee, ja właśnie tutaj surfować, no właśnie, mogłam sobie przypomnieć też.
Ser, no,
No i my idziemy na spacer do tej, słuchajcie, wieży. Nie wiem jeszcze, co to jest. I cały czas idziemy brzegiem i mamy takie widoki. Pokazywałam Wam też taki jeden basen. O, może ja Wam się pokażę? Pokazywałam Wam też basen taki przy hotelu obok naszego. I tam jest taki basen z widokiem całkowicie praktycznie na ocean. I on już jest płatny. I kosztuje, już Wam mówię, pięć euro od osoby, plus jeśli chcecie leżak, to jeszcze trzy euro. Czyli samo wejście kosztuje pięć euro i możliwe, że pójdziemy. Zobaczymy jeszcze. Ale jest cudownie tu. I pali słoneczko i dzisiaj w naszej miejscowości jest też ciepło. Mimo że się tak nie wydawało, słuchajcie, na naszym balkonie, to jak wyszliśmy, to od razu zdjęliśmy bluzy i już tak jest naprawdę super. Tylko troszkę wieje, ale wiecie co? Ten wiatr daje dzisiaj taką fajną ochłodę.
I'm starting to get used to it. Think I'll survive. I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you in the I met you in the It's kinda quiet in my room right now without you.
Słuchajcie, do tej wielkiej wieży. Idziemy? Nie wiadomo, ale doszliśmy. Jest gorąco jak nie wiem co. Im dłużej idziemy, tym bardziej nam ciepło. Pali. Mati już ma masakrę, już jest jej za gorąco, potrzebuje lodów.
Potrzebuję mango loda.
Tak, zawsze mando, mango. Ja mando powiedziałam.
Czekajcie, nie pijcie, bo chcę was rozlać równo.
A ja mam, słuchajcie, cappuccinko. Przyszliśmy sobie do takiej restauracji. Tutaj jest taki duży hotel. I tak, widzicie, fajna restauracyjka.
Jest mniej więcej.
Przyszliśmy sobie napić się. Byliśmy też w sklepie, jedliśmy lody. I kupiłam takie, słuchajcie, jakieś ciastka. Nie wiem, może lokalne? Do spróbowania. A widok mamy, słuchajcie, taki. Zalało nas, słuchajcie, rozłożyliśmy się tu i nam fala przyszła i zalała nam wszystko. Ja uratowałam nasze rzeczy.
Też nie jest lepiej.
Lepiej, tutaj nie dojdzie, wiesz?
Patrz ten plecak tam.
Dziewczyny idą zaraz do basenu. Moi drodzy, ja sobie chilluję teraz tutaj. Mam nadzieję, że ta fala nam nie dojdzie, no bo tam nas zalało, e, więc jest nieźle. Ja sobie tutaj chilluję, dziewczyny się opłukają i idą właśnie do basenu. Takiego, widzicie, e, że tak powiem, odgrodzonego od oceanu, ale że dzisiaj są wielkie fale, to co chwilę jakaś fala, o tamta też pewnie z tyłu, e, tak fajnie się wlewa do tego basenu i robi takie fajne, słuchajcie, e, o, ta jest też niezła. Może się uda ją zobaczyć. E, stwierdziłam, że się teraz tu rozłożę, tylko jestem tyłem do słońca i się trochę poopalam może. E, no, dziewczynki poszły z tatą tam z drugiej strony wejść, bo jest takie łagodniejsze, wiecie, zejście. Ale strasznie mi się podoba, że te fale się tak wbijają do tego takiego naturalnego basenu ze słoną wodą z morza. To jest naprawdę super. Dzisiaj w ogóle w naszej miejscowości spędzamy czas i stwierdziliśmy, że tu jest dużo spokojniej niż na przykład w Los Cristianos i w tych wszystkich kurortach. Jest e, bardzo przyjemnie, bo jest mało ludzi. E, naprawdę my tak lubimy i jakbyśmy byli tu latem, pewnie byłoby, wiecie, tłoczno. Ale nie jest to lato, więc naprawdę można się nacieszyć takim spokojem. Dużo miałam wam do poopowiadania, bo różne rzeczy się dzieją, ale cały czas zapominam. Na przykład dzisiaj szliśmy i pani porozsypywały się, a wieje tutaj bardzo, e, wszystkie pudełka. Ja mówię, chodźcie i pomożemy posprzątać. I żeśmy jej na maksa pomogli sprzątać, ona nam tak dziękowała. Inni Hiszpanie też to zauważyli, że my pomagamy i też zaczęli, e, wiecie, zbierać te pudełka. Fajnie jest sobie tak, e, słuchajcie, pomagać ogólnie. Nie mogę się napatrzeć na te, słuchajcie, fale, naprawdę, to jest taki dziki ocean. Północ ma jednak e, Teneryfy swój klimat. Może jest mniej tutaj rzeczy takich, ale ja lubię takie spokojne miejsca, słuchajcie, takie dzikie, naprawdę. Tutaj czuję, że odpoczywam, szczególnie dzisiaj. Byliśmy też na kawce w restauracji, później idziemy na kolację jakąś. E, no, mamy tak blisko tego basenu też kwaterę, że mogliśmy pójść na chwilę, przebrać się i z powrotem tutaj sobie wrócić, także rewelacja.
Feel almost don't remember How it feels when you lay down in an open field. When your summer dreams are turning real, so unreal. Mm. Do you like it better when the ocean's warm? Do you like it better when you see the sun? Do you like it better when the sky is blue?
Hejka moi drodzy, witam Was popołudniowo. E, ogarniamy się pomalutku i planujemy jechać teraz gdzieś na jedzenie. U nas jest bardzo fajne jedno miejsce do zjedzenia i naprawdę są bardzo dobre też ceny, e, ale chcemy też spróbować czegoś nowego. Tam w tle słyszycie Artura i Lilę, bo grają sobie na telefonie w Arkanoid, to się kiedyś nazywała ta gra. Ja przegrałam teraz i już jestem strasznie, słuchajcie, zła. Dzisiaj mieliśmy fantastyczną, słuchajcie, pogodę i to na północy, więc widzicie, to jest czasami taka loteria. E, nie wiem, gdzie jedziemy jutro, ale myślimy o stolicy, zobaczymy. E, też powiem Wam, że fajne jest w tej kwaterze to, że macie żelazko, od razu Wam to powiem. E, co jeszcze macie? Suszarkę i na przykład możecie sobie wyprać, bo jest też pralka rzeczy, które bardzo szybko na balkonie schną. To nam się bardzo też podoba, bo możemy sobie zrobić pranie i skorzystaliśmy z tego, w szczególności jeśli chodzi, słuchajcie, o ręczniki. Matylda już się ogarnia, zbieramy się, jedziemy coś zjeść. Znaleźliśmy taką fajną z widokiem knajpkę, gdzie są burgery, są też super koktajle i różne oczywiście jakieś e, hiszpańskie przekąski, także na słodko. Także powiem Wam, dzisiejszy dzień mieliśmy taki chill, odpoczynek, naprawdę super się bawimy. Słuchajcie, przyjechaliśmy do restauracji. Może nam się trafi zachód słońca. To jest ta restauracja, co ją widzicie, taki jest widok. Zobaczymy jak w środku. No i zbieramy się, słuchajcie, tam dużo osób, ja Wam może przybliżę. Surferów jest dużo, zobaczcie. Zobacz, Mati, jak na fali surferzy.
Aha, faktycznie. Ale widzisz, jakie fale? One idą stamtąd.
No, ale będzie przepiękny zachód, a tata to już głodny, bo pobiegł do restauracji. A tu mamy takie piękne też góry.
Też jestem głodna.
Tak, ja też. No, idziemy coś zjeść. O, tata wchodzi do restauracji, tu macie jej nazwę, jakbyście szukali. W wejściu mamy piękny kaktus. No, jest naprawdę przepiękny ten kaktus. Lila, jak dzisiaj pięknie wygląda. To nasze, słuchajcie, jedzonko, takie fajne burgeritos.
Burgeritos.
<laughs> Tu Matysia ma Cezara. A ja chciałam taką fajną po prostu kanapkę, zobaczcie. Gracias. <laughs> Moi drodzy, właśnie zjedliśmy kolację. Słuchajcie, Matysia miała sałatkę Cezar. W tej restauracji była bardzo dobra dla niej. Lila miała burgera i jej też bardzo smakował. Artur miał burgera i stwierdził, że jest średni, trochę za mało frytek, a ja miałam kanapkę i to była jakaś kanapka typu hiszpańska, słuchajcie. No i powiem Wam, że ja wzięłam sobie pieczywo, chyba takie zwykłe pieczywo, tak? To było chyba pan.
Mhm.
E, I to pieczywo było czerstwe, mimo podgrzania, kanapka była bardzo sucha w środku. Ogólnie jeśli chodzi o dodatki typu e, szynka i e, kozi ser, to było to dobre, ale same połączenie kanapki, musiałam odłożyć pół chleba, ponieważ był czerstwy, kanapka była sucha. I ogólnie powiem Wam, że średnio. Wzięłam też sangrię i to była najgorsza sangria, jaką piłam do tej pory na wyspie. Bardzo mało owoców i kwaśna. Także powiem Wam, że tu widzę, że ludzie przyjeżdżają na desery i jak najbardziej desery widzę, jak roznoszą, że są tutaj dobre, ale jedzenie takie, wiecie, sześć ledwo. Słuchajcie, moi drodzy, właśnie jem śniadanko i chciałam Wam pokazać, że ja uwielbiam ten mojo. Mojo, nie wiem jak to się czyta, ale chyba mojo. E, kanaryjski sos. Jak byłam na Gran Canarii, też go jadłam. I teraz e, kupiłam w sklepie i też już zobaczcie, ile go zjadłam do śniadania. E, ser dobry, słuchajcie, szyneczka hiszpańska i taki sosik i można sobie w mikrofali, bo mamy mikrofalę, zrobić taką pyszną zapiekankę, że ho, ho. Dużo lepsza dzisiejsza moja zapiekanka domowa była niż wczoraj z restauracji.
You in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you in the